Czy zdarza się, że jesteście czasem porównywani do innych par, które powstały po innych, do, po innych programach?
Nie, nie jesteśmy porównywani, bo jako jedna z nielicznych par, zaraz po Kamilu i Ewie z drugiej edycji Big Brothera, nasz związek wciąż przetrwał. Wiele programów jest ku temu zmierzających do stworzenia pary idealnej miłości, wylatują na drugi koniec świata, próbują ich swatać, po czym wracają i jest nic. My idziemy sobie, Igor, Angelika, po prostu dla zabawy, dla show, po czym wychodzi z tego prawie czteroletni związek. Więc nie, nie porównują nas do nikogo, bo drugich takich jak nas nie ma.
Czyli nie ma żadnej innej pary po Big Brotherze, ale też po innych programach, która jeszcze istnieje i mogłaby się do was porównywać?
Nie, ani razu nie otrzymałam żadnej wiadomości, żadnego komentarza na zasadzie o, jesteście podobni do. Nie.
Słuchaj, ja, te, ja, ja jestem tego typu człowiekiem, że ja w ogóle bardzo mało telewizji oglądam, jeżeli chodzi o te programy różne inne, jakieś tam Love Island i te, i te wszystkie, które w tym momencie akurat są, są w telewizji, ja tego w ogóle nie odbieram, nie, nie oglądam, więc nie mam, nie mam totalnie pojęcia nawet kto, kto jest tam za bardzo kim. I pewnie gdyby nie to, że ja byłem w Big Brotherze, to pewnie bym tego Big Brothera nie oglądał, pewnie nie obejrzałbym tego kolejnego właśnie, w którym, w którym był chociażby Kamil, no bo, bo obejrzałem tylko z ciekawości ze względu na to, że byłem w środku i chciałem zobaczyć, kto, kto będzie i może to, co powiedziałeś chwilę wcześniej, że żeby porównać sobie siebie do, do kogoś, kto, kto jest tam w środku, no bo jednak tam chodzi o, o profile psychologiczne, o osobowości, mm, potrzebują mieć. No oczywiście nie, nie będę teraz już wracał, wracał już czasem do, do tego momentu, kiedy my wchodziliśmy, ale, ale myślę, że tam były profile psychologiczne ułożone, każdy, każdy był pod odpowiednią postać wcielony i no i tyle, więc myślę, że, że i w kolejnym, i w kolejnym również, również tak będzie.
Oczywiście, że tak.
Cześć, tu Natasza. Zapraszam do subskrybowania i komentowania kanału przeambitni kropka p l. Pozdrawiam.